Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja wam powiem, że bardziej mi się podoba ta forma prowadzenia czuwań niż mówienia konferencji, bo to, mój Boże, zawsze to jest troszkę stresujące, dużo bardziej stresujące niż przygotowanie yy, całego czuwania. Szali, co? Dobra. Bezpre- bezprecedensowa sytuacja na czuwaniu. Takiej jeszcze nie było. Kiedy zderzenie pokoleń, yy, oni bardzo tego nie lubią, powiem wam młodzi, stare wygi czuwaniowe bardzo nie lubią tego określenia. My nie jesteśmy starzy, oni powiedzieli. <laughs> Wygi. Przyznają się do wyg czuwaniowych, ale nie starych. Wygi czuwaniowe i ci, którzy y, młodzi przyjeżdżają tutaj ciągle i wciąż na te czuwania, aby zaczerpnąć właśnie z tego ducha tych czuwań, które już no nie pierwszy rok, a kilka, kilkanaście ładnych lat. Moi drodzy, to co dzisiaj ma miejsce, jest o tyle ważne, że za czas jakiś, dni kilka, w takiej atmosferze wielopokoleniowej się spotkamy. A spotkamy się przy stole wigilijnym, gdzie będzie babcia, dziadek, tata, mama, siostra, brat, coś tam jeszcze. W tej atmosferze czuwaniowej, która, którą dzisiaj, z której dzisiaj czerpiemy, mamy zaczerpnąć po to, aby przy stole wigilijnym, przy którym siądziemy, ta atmosfera była taka sama jak na tym czuwaniu dzisiaj, radosna. Mamy przeżywać to, co przeżyliśmy tutaj, przeżywać również w naszych domach. Moi drodzy, tak jak słyszeliśmy o miłości w pierwszym, w pierwszej konferencji, tak dzisiaj, pogłębiając bardziej ten temat wkorzenieni i ugruntowani, który jest głównym właściwie hasłem tego, tego czuwania, chciałbym powiedzieć właśnie o tym wkorzenieniu. Wkorzenieni jesteśmy w tradycję. Stare wygi czuwaniowe, przepraszam, że to powiem, jeszcze raz stare. Stare wygi czuwaniowe niejako naście lat temu przyjeżdżali tutaj do Pieniężna z rozpędu.
Wiedzieli, że co miesiąc będą czuwania i byli tak wkorzenieni w te czuwania, że po prostu wiedzieli, że bez tego ani rusz. Muszą przyjeżdżać. Dlatego też na Facebooku, na tej naszej stronie jest napisane: chcemy znowu zaczerpnąć, można by powiedzieć, z takich rzeczy, które we współczesnym świecie są niewiele warte. Z tej ciszy adoracji, ze wspólnej Eucharystii i wspólnego śpiewu. Z tego chcą zaczerpnąć i czerpią dzisiaj stare wygi. Z tego czerpiecie i wy młodzi też. Ale wracając na ten grunt rodzinny, jesteśmy wkorzenieni w taką tradycję, tradycję domową, kiedy wiemy, że dwudziestego czwartego grudnia się zbliża i wiemy, że nie jemy mięsa, wiemy, że trzeba posprzątać dom, choinka już pewnie dawno ubrana, wiemy, że trzeba przygotować prezenty. To wszystko jest, to wszystko jesteśmy niejako wkorzenieni przez tradycję. I przychodzi ten moment wieczoru wigilijnego, kiedy siadamy przy stole razem i tu napotykamy pierwszą niejako przeszkodę. Ja, podejrz- ja zdaję sobie sprawę, że to nie we wszystkich domach tak jest, ale w niektórych to się zdarza, że dostajemy opłatek do ręki i mamy podejść do tych najbliższych osób i złożyć im życzenia świąteczne, co też jest tradycją, w co też jesteśmy za, niejako wkorzenieni. I pewnie zdajecie sobie sprawę, albo wiecie niektórzy z doświadczenia, jak to czasami wygląda, nie? Wesołych świąt, byle jak najszybciej, nie? Wesołych świąt, wesołych świąt. Ten opłatek, bo karp czeka, nie? Co to ma wspólnego ze złożeniem sobie życzeń? Moi drodzy, dzisiaj za chwilę będziemy sobie te życzenia składać i w niejednym przypadku będzie tak, że te życzenia, które złożysz dzisiaj drugiej osobie, będą bardziej szczere niż te życzenia, które złożysz dwudziestego czwartego grudnia osobie z twojej rodziny. Dlaczego tak jest? Dlaczego to ma miejsce właśnie, yy, dlaczego ma miejsce taka sytuacja? Trudno może na to powie- odpowiedzieć, ale ja myślę, że nawiązując do słów, które powiedział Franciszek ostatnio na Światowych Dniach Młodzieży w Polsce, on to mówił do małżeństw.
Ale myślę, że bardzo mocno można by to przyrównać też do naszych sytuacji rodzinnych. Kiedy te nasze sytuacje rodzinne czasami są tak napięte, że brakuje w nich najprostszych słów. Wiecie dobrze, że papież Franciszek mówi o tych trzech magicznych, nie? Proszę, dziękuję, przepraszam. W pewnym momencie, moi drodzy, w naszych relacjach z naszymi bliskimi to nasze wkorzenienie niejako wykorzenia się. Tak sobie zdajemy, tak sobie myślimy, że to nasze wkorzenienie się wykorzenia. A to wcale tak nie jest, moi drodzy. Nasze wkorzenienie cały czas, ty się rodziny nie wyprzesz, nie ma szans. Ty jesteś w rodzinę wpisany. Mówi się, że najlepiej na zdjęciu się wychodzi z rodziną, nie? Takie czasami, no. Ale w tej rodzinie jesteś, tego, tego nie wybierasz, po prostu jesteś. Natomiast to wszystko, co się dzieje wokół tego, wokół tej rodziny, cała ta atmosfera, całe te radości, ale często i też te smutki, to są te chwasty, które są wokół i które trzeba wyrwać. Przygotowując się do tego spotkania z wami, przypomniał mi się film Psy. Wyrwałem chwasta. Moi drodzy, Pan Bóg, kiedy, kiedy nas oczyszcza, On nas nie wyrywa. Nie wyrywa chwasta. Nie wyrywa ciebie jako chwasta, nie spostrzega cię jako chwasta. On wyrywa wokół ciebie to, co nie jest istotne. Wyrywa te chwasty wokół ciebie. Aby ta relacja z Nim i z tobą była jak, naj, jak najlepsza. Relacja z bliskimi. Słowo dziękuję czasami tak trudno przechodzi przez usta, a jest bardzo prostym słowem. Podziękowanie komuś za prosty gest. Słuchajcie, moi drodzy, my, my to słowo dzisiaj na czuwaniu niejednokrotnie wypowiedzieliśmy, niejednokrotnie używaliśmy tego słowa, jeszcze niejednokrotnie tego słowa będziemy używać. Bo jesteśmy niejako wkorzenieni w to. To jest w naszym sercu, tak? Ktoś cię, kogoś potrącisz, no powiesz mu przepraszam. Naturalne. Ktoś podał ci kawę, powiesz dziękuję.
W codziennym życiu mama robi ci kawę. Czasami jest to dzięki, nie? W codziennym życiu nakrzyczysz na kogoś w domu. Jakże trudno powiedzieć to słowo przepraszam. A już dziękuję albo proszę. Ja zawsze dodaję tak, że jest jeszcze jedno magiczne słowo, które jest yy, chyba najtrudniejszym ze słów. Magiczne słowo sobie wypowiadają młodzi, kiedy się zakochują i wtedy padają te słowa, nie? Tam es em esem piszemy. Te. Wiecie, co to za słowa, nie? Nie wiecie? Jakie to słowa? Kocham cię. No prosta rzecz. Moi drodzy, czasami, kiedy spowiadam yy, małżonków, to daję im za, jako zadośćuczynienie, mówię tak: powiedz żonie albo mężowi, jako zadośćuczynienie za grzechy, powiedz mu albo jej, kocham cię. E, proszę księdza, to ksiądz da jakąś inną pokutę, to taka trudna. Ale ja mówię, co, to nie kochasz żony, czy co? No kocham, ale proszę, no bez sensu, no gdzie? Tyle lat nie mówiłem, a teraz mam jej powiedzieć. Tyle lat nie mówiłem, a teraz mam powiedzieć? Mam powiedzieć to, co czuję, nic innego. Mam powiedzieć to, co czuję, to, co naprawdę czuję do tej drugiej osoby. Z każdym z tych magicznych słów jest tak samo, moi drodzy. Przykłady można by mnożyć, przykłady można by yy, opowiadać. Ale zdajecie sobie sprawę z tego, że tych magicznych słów naprawdę nam w życiu brakuje. A my niejako z natury jesteśmy wkorzenieni w te magiczne słowa. Bo jeszcze raz przypomnę, w najbardziej nieoczekiwanych sytuacjach na ulicy potrafisz powiedzieć proszę, albo dziękuję, albo przepraszam. W domu jakże trudno to czasami powiedzieć. To samo tyczy się w relacji z Panem Bogiem. To, co, to w czym mamy być ugruntowani. Drugi człon naszego, naszego spotkania. Mamy być ugruntowani w Panu Bogu. I tutaj problem powstaje taki, że My często, zdając sobie sprawę, że do końca życia powinniśmy się walić w piersi i mówić Panu Bogu przepraszam, często te inne słowa jak dziękuję i proszę nie przechodzą nam przez myśl. Nie jestem godzien, Panie Boże, Cię prosić, bo ja jestem takim podłym grzesznikiem, że nic jak tylko popiół, smoła i widły, czy coś tam, jak to mówił jeden z naszych współbraci. A Pan Bóg nic innego nie może ci zaoferować, jak to czwarte magiczne słowo. Kocham Cię. Nic innego. Pan Bóg nie może ci powiedzieć, potępiam Cię. Pan Bóg ci nie może powiedzieć, a odpuszczę ci za tydzień. Pan Bóg nie może się obrazić na ciebie i powiedzieć, nie proś mnie więcej. Pan Bóg może ci powiedzieć tylko jedno zdanie. Kocham cię. I nie jest to w sytuacji takiej jak ten mąż, który ma powiedzieć żonie po dziesięciu latach to magiczne słowo, ale on ci jest w stanie powiedzieć to każdego dnia. My naprawdę w tym, w tej miłości Pana Boga jesteśmy ugruntowani. Czy sobie z tego zdajesz sprawę, czy nie? Będąc przed chwilą na adoracji, każdy z nas był tą miłością Pana Boga otoczony. Poczułeś? Świetnie. Nie poczułeś tej miłości. Może było tak, że po prostu ty sam nie jesteś w stanie tą miłością obdarzać innych. Moi drodzy, <laughs> zbliżają się święta. Święta Bożego Narodzenia, kiedy Pan Jezus liturgicznie, liturgicznie narodzi się w naszych sercach, w naszych domach, w naszych środowiskach. Czy będziesz w stanie, ciekawy eksperyment można na ten temat zrobić, czy będziesz w stanie na tym czuwaniu albo chwilę po tym czuwaniu ułożyć sobie życzenia, które powiesz swoim bliskim dwudziestego czwartego grudnia? Czy będziesz w stanie, układając te życzenia, użyć tych magicznych słów? Bo często podczas życzeń jesteśmy w takich relacjach z drugim człowiekiem, że najpierw trzeba by zacząć te życzenia od słowa przepraszam.
Później prosząc o wybaczenie, dziękując i mówiąc na końcu kocham Cię. Czy przygotowując sobie te życzenia, czy będziesz w stanie i zbierzesz sobie w tyle siły, aby te życzenia z tym drżącym opłatkiem przed drugą osobą je złożyć, je wypowiedzieć? Czy jesteśmy w stanie pokonać te bariery, które gdzieś w nas siedzą? Nie, one nie siedzą w nikim innym jak w nas. Aby pokonać jakiś niewidzialny mur w naszym życiu, w naszych rodzinach i aby te święta były naprawdę prawdziwym Bożym Narodzeniem. Znany skądinąd yy, nasz współbrat Maciek Malicki. Znany, nie? No, niektórzy znają. A ci, co nie znają, to powiem, że jest to ksiądz, który nosi dredy. Jak przyjeżdża do Polski, to szokuje wszystkie babcie w kościele, bo zakłada sobie skórę, siada na Harley'a i jedzie do kościoła odprawiać mszę w tych dredach. Teraz już w Gdańsku się ludzie nie dziwują, bo już wiedzą, że to Malicki przyjechał. No ja. Ten człowiek któregoś dnia, składając życzenia bożonarodzeniowe, mówił tak: życzę wam Bożego Narodzenia. Niby banalne, nie? A jakże cała wymowa w tym wszystkim. Natomiast to, do czego was dzisiaj zachęcam, abyśmy składając sobie życzenia za chwilę tutaj w tym kościele, składali sobie te życzenia szczerze, prawdziwie, nie jakieś wesołych świąt. I zachęcam was również do tego, abyśmy, byśmy umieli ułożyć sobie takie życzenia, aby one były ugruntowane w Panu Bogu, w twojej rodzinie i w tobie samym. Abyś umiał się tymi życzeniami podzielić z najbliższymi. Zdaję sobie sprawę, że nie było to łatwe, że nie będzie to łatwe, ale moi drodzy, jak Józef z Maryją szukał miejsca, gdzie Maryja ma urodzić, to było łatwe, a później jak uciekali do Egiptu, to też nie było łatwe.
Jakże inaczej pewnie będą wyglądały święta, kiedy w naszych rodzinach i w was samych, i w nas samych zamieszkają te magiczne słowa. Bądźmy ugruntowani w Panu Bogu. Jeśli tak będzie, z całą pewnością uda nam się pokonać barierę może strachu, może nienawiści, może jakiegoś żalu, a stanie się radość, czego wam wszystkim życzę. I co daj, Panie Boże, aby się spełniło. Amen.